Witam, to Master i dziś będziemy kontynuować naszą grę w Half-Life dwa. O! Już widzimy tutaj kogoś.
Freeman! It's a mess out there. This close to the Citadel, they've turned the streets over to Striders.
Hmm.
I think we can push them back if we can just get to high ground. We're almost to the Citadel wall, Doc.
Aha.
I don't know how the hell we're gonna breach it, but you've made it this far. I'm sure you'll think of something.
O, czyli jak słyszymy, już jesteśmy bardzo blisko Cytadeli. Wręcz tuż przy niej. Nie wiem. O, dobra, widzę ją. Ciężko nie zauważyć. Dobra, biegać. Tam jest Strider, więc wolę się z nim nie zadawać. O! Dobra, już widzę nasi znajomi. Niestety bardzo części. Ło, ile ich tu? Nieco dużo, ale dobra, chyba jakoś sobie damy radę.
Reload, Doctor Freeman!
No przecież przeładowałem. <laughs> O co wam chodzi? O, dobra, ammo. Wezmę. Ehm, coś tutaj... Aha, dobra. Trzeba byłoby to jakoś za... zabić. Dobra, e, tam był Strider. Ale zgaduję, że przez niego się nie prześlizgniemy od tak so... Chociaż... Można by spróbować. A co mi szkodzi? Dobra, idziemy. Raczej biegniemy. A tam Strider, dobra. Chyba e, zostawił mnie w spokoju. Tak zgaduję. A dobra, jednak nie. Ale dobra, prze, przebiegnę jakoś tu. Widzicie. Dalej. Czysto jest? Czysto. Już lepiej nieco. Ła. No, zniszcz to. No, dziękuję. E, biegnij, bo tutaj jest Strider. O, wow, co się dzieje? Dobra, biegnę tu szybko. I strzelę może kulką? Tak mam ich trochę dużo. Coś zabiło? Nie wiem. Ło! Wszystko tu wybucha. Ta, to jakaś pułapka była. Takie sprytne. Nie strzelaj. Dobra. Eee, granat. Nie, nie chcę granata. Mógłbyś mi rzucić, tylko że... O! Eee, nie w takiej formie. Jeszcze mi się amunicja... O, już dobra, mam. Nie jest tak źle. Hmm, co my tu mamy? O, o e, trochę ich tu jest. Może tak jakoś ich po, bym powybijał. Co tu się dzieje? O, wy żyjecie? Jakim cudem? Już byście tam zginęli chyba. No cóż. E, dobra, już giną mi tam znowuż. Co tu strzela?
<laughs> Ciekawie się robi. Um, co my tu mamy? Na górę? Dobra, amunicja, bo tak się co chwilę kończy. Zauważyłem. Ła, Strider. Dobra. Apteczka. Apteczki. O, wszędzie apteczki, tylko że teraz już nie mam co z nimi zrobić. O, nawet mam pancerz pełen. Co się rzadko zdarza. Natomiast o dziwo gorzej auć. Yy, ze mną teraz. I z amunicją.
Here, have a med kit.
Co tu się stało? Dobra, tutaj były apteczki gdzieś. Tak. I doładowanie widzę. Może być auć. A dobra, zauważyłem, że te kulki na nas nie działają tak yy, jak na nich. To jest trochę niesprawiedliwe, ale cóż. Wydaje mi się, że powinny być na w miarę równych zasadach. Ale dobra, to może jest na ciężkim poziomie trudności. Gram na normalnym, więc... A nie, znowu amunicja. Za dużo tu wszystkiego. Granat.
Here, take this med.
O dobra, dzięki. Apteczka zdecydowanie się przyda. Auć. Hmm, dobra, zgaduję, że tam będę musiał jakoś... Wow. Dobra, biegnę. Dobra, nieważne. Tutaj coś wybuchło. Po drodze. Yy, zaopatrzenie, tak, tak, zdecydowanie. Kusza. I mam pełen zapas amunicji do kuszy, ale zaraz to zmienimy. Skoro tutaj leżę, to mogę sobie trochę poużywać, tym bardziej, że lubię to robić szczególnie. Co tu się dzieje?
Freeman,
Mm, no nie wiem.
cover me while I reload.
O! Tutaj, dobra. Kusza działa dobrze. Ciągle. Mm, dobra, może teraz coś standardowego, chociaż mam mało trochę amunicji, ale myślę, że to zaraz jakoś nadrobię. Przynajmniej taką mam nadzieję. E, gdzie? Wszędzie. Dobra. E, naboje. Amunicja. Jakkolwiek. No nie, nie. O! Może tutaj coś będzie? O, pewnie, że jest trochę. Niewiele, ale zawsze coś. Posuń się. Wow. Ile apteczki. Dobra, przyda się przynajmniej nieco doładowania do pancerza. Um, tam widzę amu- tutaj amunicję. Rakiety. Czyli możemy zdjąć tego Stridera, co też chyba zrobię. Bo już mnie nieco wkurza.
Hey, it's Freeman! But not me.
Eee, tam. Dobra, tu jeszcze normalnie zabiję go. Nie będę aż tak rakiet używał. Tym bardziej, że tu Striderów pełno wokół. Dobra, na górę. No dobra, już nie. Muszę się naładować. Nawet przejść nie dali.
Dobra, idziemy na górę. Jeszcze tu pewno wrócę, jak zniszczę tego Stridera czy coś, ale dobra. No nie, jeszcze tam. O! Nie, jeszcze tam do mnie strzelają. A to ten Strider, do którego miałem zniszczyć, dobra. To się nim może zajmę. To by było... No nie, amunicja, tutaj, dobra. Eee, szybciej. A traf to. Szybciej. Amunicja. No tak, mógłbym jeszcze tego trafić. Dobrze, że, to jest, że jest tu ta amunicja, bo inaczej to by to się na pewno nie udało. No wreszcie. Padł. To jeszcze to załatwię. Jak już mam tą amunicję. A, oni się pojawiają, no. Dobra, ci to są nieskończeni wrogowie. Ten Strider pewno też nieskończony, więc nie mamy co walczyć. Posuń się. Mm, to naładować, zdecydowanie. No. I możemy iść dalej. Nie wiem gdzie, ale dobra. Stridera już zniszczyłem, więc chyba nie ma sensu drugiego. Ale też niezbyt widzę inną drogę. Dobra, to załatwię tego. Ostatniego. Tylko nie wiem, czemu jestem tutaj, bo bardziej to by się na górę mm, przydało wejść. Tam jest amunicja w końcu. No zaraz tu mnie zabije. No, ładuj. Dobra, i teraz po amunicję latać. Cały czas. No cóż. Gdzie? Tam. Traf. No. Giń. To jest zdecydowanie zbyt wytrzymałe. No jest wreszcie. I naładować. Mam nadzieję, że już więcej ich nie przylezie. Kieruj się... Co? W stronę konia? Jakiego konia? Ja tu żadnego konia nie widzę. A chyba tych striderów więcej nie przybywa. Dobra, więc może teraz uda się tych zabić. By się przydało. No i po problemie. Um, gdzie teraz? Hmm, tam? Chyba tak. Ale nie wiem. Dobra, spróbuję. No nie. Świetnie. Wziąłem się na sam początek. Powiedzmy, że nie o to mi chodziło. Ale dobra, przebiegnę jakoś już to. Mm, tylko znowuż będzie trzeba tam latać <laughs> po te apteczki. No cóż.
Dobra, będę musiał poczekać. O! Jakieś zaopatrzenie pominąłem po drodze. Ciekawe. O, i to jeszcze jakie. Pełno pancerza. Może nawet nie tak źle, że tu spadłem. Nie aż tak bardzo. Hmm, którędy? A, tędy. Co tam jeszcze strzela? Już wszystko powinno nie żyć, a nie. Apteczka, dobra. Nawet nie muszę już tam korzystać z apteczek. Hmm, trochę drogi zyskaliśmy dodatkowej, ale cóż, przynajmniej doładowanie jest. Hmm, to jest pełne. Dobra, gdzie tu trzeba iść tylko? Ktoś tu mówi, kieruj się w stronę konia. No nie wiem, ja tu żadnego konia nie widzę. Ale wiem, że trzeba się kierować w stronę cytadeli. Tylko gdzie, jak to zrobić? No to jest dobre pytanie już. Mhm, no tam widzę jakieś przejście ewidentnie. A, tylko tam trzeba jakoś inaczej zejść chyba. Chyba tak.
<laughs> Sorry, Doc.
Hmm, tędy? Spróbuję. Hmm, tutaj na przykład. O, coś jest. Ehm, zaopatrzenie, dobra. I chyba to znowuż nie to, gdzie mieliśmy. Tak, bo tu jest ten... Dobra. Eee, tak więc myślę, że znowuż się za chwilę zobaczymy, jak już ogarnę drogę. Dobra, już mam, znalazłem drogę. Eee, którędy trzeba? Tędy trzeba przejść. Po tych takich mm, konstrukcjach żelaznych. <laughs> Nie wiem, po tych słupach takich, no. Eee, tutaj na dół. Auć. Ta, e, tu coś spadło, nie wiem co to. Ale dobra. Mm, którędy teraz? Chyba tędy. No tak, ty, o, sporo ich tam. Może z kuszy skorzystam. Na takiej odległości by się przydała. Mm, jeszcze tutaj. Jeden.
Here, boy, dog. Come back here, dog.
O, dog. Dawno go żeśmy go nie widzieli.
Oh. Gordon, help me out here.
No, co mam zrobić?
Dog came crashing through the plaza, knocking over walls, and I think he's looking for Alyx. He seems to have it set in his head that she's in the Citadel. I figured Alyx wouldn't want him getting any deeper in trouble, but hell, you try stopping him.
Mhm. <laughs> Ta, nie ma jak tego powstrzymać.
Hey, dog, not there.
Eee,
You can't get through that way.
a może jednak się przedostanie? Czemu nie? Najszybsza droga.
Well, I'll be damned.
<laughs>
I think he wants you to go through, Gordon. You'd better hurry.
e, no, gdybym... O, już mogę, dobra. O.
And if you see Doctor Breen...
Tell him I said.
<laughs> No dobra, spoko. O, jakieś kanały. O, zaczyna się ostatni rozdział, znaczy znajomy mi powiedział, że ostatni. Nasi dobroczyńcy, w którym pewno zakończymy już naszą grę. Przed nami jeszcze oczywiście epizod jeden, epizod dwa, ale to na razie się tym nie będę zajmował. Czyżby to była Cytadela? Chyba tak. E, dobra, e, tędy zejść trzeba? Chyba tak. A, trochę... O, kamienie jakieś. Można je rzucić? Oczywiście, że można. Dobra. E, ale się rozbudowali. W cholerę dużo. Mm. Tędy czy gdzie? Gorzej jak tu by się spadło. Ale cóż, e, chyba tu. Tak. Ło. Niebezpiecznie trochę. <laughs> A cóż. Mm. Wow, ta cytadela ciągle się rusza dziwnie. Nie wiem, co to robi, ale chyba tu można zejść. Mam nadzieję, że to nas nie zabije. Nie. Ehm, tylko gdzie? O, chyba tutaj. O, jakieś przejścia. Fajne. Może być. Eee, tędy? Pewno tak. No, jak jakiś labirynt czy coś. Co my tu mamy? Dobre jakieś przejście, chyba w miarę bezpiecznie. Hmm. Szczerze? Przypomina mi się trochę zakończenie z metra. Pewno dlatego, że to takie korytarze. Eee, tutaj raczej nie. Wow. Nieźle. Postarali się trochę. O, znowuż te sarkofagi fajne. Zgaduję z kim w środku. Um, tędy chyba. Rzeczywiście jest, jest jakiś labirynt. Chociaż nie tak źle. Wow. Ciekawie tu. Nie ma co. Widoczki pierwsza klasa. Wow, co oni tu robią? Eee, co oni z nimi robią? A nie, to są puste. Ciekawe. Nie ma w środku ludzi. Żeby też byli ludzie, wie? <laughs> Ludzie. Wow, ty. E, można tu wejść? No spoko. E, ciekawe miejsce. O, o, co to z nami zrobi? Em, to był głupi pomysł. Zdecydowanie. Chociaż może nie będzie aż tak źle. E, i co teraz się stanie? Au! Dobra. Komuś śmierć jednak zostawię, jako że była fajna. Ale myślę też, że na tym już zakończymy. Widzę, że zapowiada się ciekawy rozdział, dlatego po prostu zostaję wam na następny odcinek. Tak więc do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, pa!